Dzisiaj pogadamy o pieniążkach.
Powiesz pieniążki, to eksploduje. Cześć, witajcie.
Cześć!
Dzisiaj spróbujemy w, w, spróbować czegoś zupełnie innego niż do tej pory. Opowiemy Wam o tym, czego nie potrafimy i z czym mamy kłopot. Ja jestem dzisiaj trochę tematycznie ubrany pikselowo, będziemy rozmawiali o grach.
Tak, mam, czy chcielibyśmy najpierw Wam opowiedzieć o, o naszym problemie, e, a później poprosić Was, żebyście nam pomogli ten problem rozwiązać.
Podyskutujmy po prostu, nie wiem, w komentarzach albo w, nie wiem, na fejsie. Fajnie było, gdyby ten odcinek był takim zarzewiem jakiejś, jakiejś rozmowy na, na ten temat. A temat jest następujący. Są to inwestycje w gry. Mamy dosyć, dosyć sporo do nas przychodzi projektów, które polegają na tym, że jest jakiś, jakiś studio deweloperskie, jakaś grupa ludzi, mają, nie wiem, pomysł na, na wyprodukowanie gry i potrzebują pieniędzy, no bo wiadomo, trzeba zatrudnić ludzi, komputery, sprzęt, kilka miesięcy przynajmniej pracy, a czasem więcej. I efekt końc- efektem końcowym jest gra. Nie wiem, na konsolę, na komputer, na, na iPhone'a, czasem na wszystkie te platformy naraz.
Tak.
I mamy ogromny problem, tak, tak,
Gdzie jest, gdzie, gdzie jest nasz problem? Nasz, nasz problem polega na tym, i to bardzo jakby upraszczając, upra, upraszczając i, i, i powtarzając za każdym razem ten sam, ten sam proces, przyglądamy się.
powtarzalnie, za każdym razem.
E, Michał bardzo dużo gra, ja, ja trochę mniej, e, ale jak patrzymy na to, to wydaje nam się, że to jest bardzo inwestycja w show biznes, tak? Znaczy to jest postawienie na ruletce, czerwone albo czarne. Z naszej perspektywy wygląda to tak. Przychodzi ktoś, my dajemy mu e, kupkę pieniędzy, on się zamyka e, przy, gdzieś w studiu czy gdzieś i robi, i robi jakieś fajne demo przez sześć miesięcy, a później wychodzi do, na, na zewnątrz, pokazuje to demo jakiemuś wydawcy i on mówi, nie podoba mi się. I to jest koniec jakby rozmowy, bo teraz nic, nic się z tym nie da zrobić.
Nic się nie da zrobić z tym. Nie da się spiwotować gry, są asety wyprodukowane, tak, jest dużo już poszło, nie wiem, w, w, w produkcję, w wymyślenie, nie wiem, fabuły i tak dalej, i tak dalej. A to może nawet nie, nie wyjść właśnie do, do odbiorcy końcowego. A nawet jeśli dojdzie faktycznie do premiery, to może się okazać, że po prostu ludziom się gra nie podoba, tak? Że jest klapa, tak, na premierze. I bardzo trudno jest wtedy odzyskać zainwestowane pieniądze. Tak? To jest podobna sytuacja jak z finansowaniem filmów. Tak? Jeśli finansuj, nie wiem, finansuje się produkcję filmu i mamy klapę w box office, no to inwestorzy są niezarobieni.
No to mamy klapę.
Tak? Studia filmowe mają ogromne doświadczenie w, w produkcji filmów, tak? Produkują je od, od lat, od lat i są w stanie jakoś tam wybrać Tak, nie wiem, zespoły, nie wiem, reżyserów, scenariusze i tak dalej, i tak dalej, że zwiększają sobie prawdopodobieństwo sukcesu. Na przykład inwestują w, w sequele, tak? I dlatego mamy wiele części Batmana i, i tak dalej, i tak dalej.
I zatrudniają gwiazdy.
I zatrudniają gwiazdy jeszcze, tak. Natomiast w sytuacji gier komputerowych yy, i w ogóle gier to jest troszkę trudniejsze, bo tak, my nie mamy w ogóle doświadczenia, mówię o nas, tak? My nie mamy w ogóle doświadczenia w inwestowaniu w gry, czyli jesteśmy takim studiem filmowym, które jeszcze nie nakręciło żadnego filmu.
Boimy się tego chyba, tak?
Troszkę się tak, poza tym i
A i, i nie chcemy, znaczy chcemy, chcemy się tego nauczyć, ale nie chcemy zebrać za bardzo mocno po, po kieszeni, ucząc się tego.
tak, ale jeszcze, jeszcze na dodatek, yy, kiedy przychodzą do nas ludzie z pomysłem na nową grę, to ta gra jest dziewięćdziesiąt dziewięć procent chyba zawsze jest oparta na nowym, yy, nowym pomyśle, nowej fabule, nie ma znanego bohatera, tak? To jest nowe I P, tak? Intellectual Property. Zupełnie inaczej wygląda sytuacja, kiedy ktoś przychodzi i mówi, słuchajcie, mam prawa, nie wiem, do myszki Miki, tak? Albo do innego znanego bohatera i robię z nim teraz grę, tak? To jest wtedy już prostsze. Natomiast na takim etapie tym startowym, początkowym, kiedy przychodzi do nas początkujący, yy, początkujący producent, on nie ma nigdy praw do czegoś znanego, tak? I najtrudniej...
A jak już ma, to nas nie potrzebuje. <laughs> Tak, tak to niestety wygląda.
Dokładnie. Więc tak, pożaliliśmy się, opowiedzieliśmy Wam, jak to jest z naszej strony, jak to wygląda, dlaczego trudno jest nam zainwestować w producentów, wytwórców, twórców gier i jakby kierujemy się teraz w Waszą stronę, drodzy widzowie. Na pewno jest wśród Was wielu ludzi, którzy się zajmują, właśnie są w tej branży gier. Nie wiem, opowiedzcie nam, odpowiedzcie w komentarzach na ten film, czy, czy na Facebooku, jak możecie nas przekonać? Co powi- Tak.
Co, co, co mamy zrobić, albo inaczej, jak my mamy się nauczyć, nie utapiając kilkuset tysięcy złotych. Eee, chcemy, chcemy inwestować w gry, tak?
Tak.
Wiemy, że to jest przyszłość, ale nie wiemy, jak się do tego zabrać. To tyle.
Pomóżcie nam. <laughs> Okej.
Dzięki.
Cześć.
To może ty zrób wstęp.
Jaki?
No nie wiem, zrób jakiś.
Nie wiem, o czym mówimy.
Ostatnio na marginesie, że byłem w tym bumerangu, nie? Byłem tylko w koszuli.
No.
Bo Bartek był w, w marynarce i w koszuli białej. A wszyscy, wiesz, wszyscy tam...
Pozapinani. Co, wszedłeś na kamerę? Trochę.
Nie, nie wszedłem na Bambra. No, oprócz tego, że się spóźniłem piętnaście minut i wbieg, wbiegłem po schodach na trzecie piętro i pan przypina mi mikrofon. To ja pana teraz puszczę, niech pan podejdzie pod kamerą, nie? Jak teraz damy ujęcie na Bartka, to wejdziesz. Wszedłem, usiadłem w fotelu.